Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że coś tak zwyczajnego, coś, co może znajdować się na półce w aptece, może być bezpośrednio związane z diabolicznym planem manipulacji twoim umysłem i odciągnięcia cię od wiary? Wydaje się to mało prawdopodobne, prawda? Ale co jeśli powiem ci, że Bóg objawił to w wizji, aby nas ostrzec, zanim będzie za późno? Dziś nie zmagamy się jedynie z fizycznymi lub widzialnymi zagrożeniami. Stawką jest kontrola nad twoją duszą, manipulacja twoją wiarą i zniszczenie wszystkiego, w co wierzysz. Bóg otworzył oczy jednemu ze swoich sług, pastorowi Józefowi, o 4:00 nad ranem, przekazując mu jasną i przerażającą wizję. A teraz jestem tutaj, aby się tym z tobą podzielić, ponieważ to przesłanie jest pilne. Jest skierowane do ciebie. Wyobraź sobie to, człowiek Boży, obudzony w środku nocy. Poczuł ciężar na sercu, coś, czego nie mógł zignorować. Bóg obudził go potężnymi słowami: wstań i słuchaj. Nadchodzi duchowe zagrożenie, ale ci, którzy pozostaną wierni, będą chronieni. Pastor Józef zobaczył coś, co wydawało się nieszkodliwe. Był to zwykły produkt, coś, czego każdy mógłby używać bez zastanowienia. Ale Bóg objawił prawdę, ten przedmiot nosił duchowe znamię, symbol działania złych sił w świecie. Co więcej, zobaczył coś jeszcze bardziej niepokojącego, substancję rozpylaną w powietrzu, coś, co miało wpływać nie tylko na ciało, ale i na duszę ludzi. Bracie, siostro, to przesłanie nie jest przypadkiem. Jeśli tu jesteś, to dlatego, że Bóg chce, abyś to usłyszał. Chce, abyś był przygotowany, abyś wiedział, co zrobić, gdy nadejdzie ten moment. Nie ignoruj tego wezwania. To nie dotyczy tylko ciebie, ale także twojej rodziny, przyjaciół i wszystkich, których kochasz. Dziś, w tym materiale, dowiesz się, co Bóg objawił. Nauczysz się, jak rozpoznać to zagrożenie, a co najważniejsze, jak się przed nim chronić. A na końcu pomodlimy się razem, abyś był duchowo wzmocniony i gotowy, by stawić temu czoła. Czy wiesz, że prosty produkt, coś pozornie nieszkodliwego, może być bramą dla złych sił duchowych? Bóg objawił, że pewien konkretny produkt farmaceutyczny, który wkrótce ma być wprowadzony na rynek i szeroko promowany jako cudowne rozwiązanie problemów z pamięcią, kryje w sobie ukryty cel. Pastor Józef w swojej wizji zobaczył etykietę, niepozorną, z nietypowym symbolem, niemal niewidocznym odwróconym krzyżem. Ten drobny szczegół nie jest jedynie ozdobą, to znak czegoś znacznie głębszego. Wyobraź sobie to, zwykli ludzie, zdesperowani, by znaleźć lekarstwo na swoje problemy z pamięcią, biegnący, by kupić ten lekarz szukają jedynie rozwiązania codziennego problemu, ale nieświadomie łączą się z czymś znacznie mroczniejszym.
Bóg objawił, że ten produkt jest częścią strategicznego planu mającego na celu osłabienie umysłów ludzi, czyniąc ich duchowo bezbronnymi. To nie tylko atak na zdrowie fizyczne, ale także próba zatarcia zdolności rozróżniania, słuchania głosu Boga. W czasach, gdy tak wiele osób jest już rozproszonych codziennymi troskami i zajętych swoimi obowiązkami, Bóg pokazuje, że prawdziwe zagrożenie przyjdzie w przebraniu. To nie będzie bezpośredni atak, będzie to coś subtelnego, zaprojektowanego tak, by pozostać niezauważonym, aż będzie za późno. Dlatego to ostrzeżenie jest tak pilne. Ale to nie wszystko. W tej samej wizji Bóg pokazał pastorowi Józefowi jeszcze bardziej niepokojącą scenę, niewidzialną substancję uwalnianą do powietrza. Ta substancja wydaje się nieszkodliwa, powodując jedynie łagodne objawy, takie jak gorączka czy zmęczenie. Jednak z czasem wyrządza ciche i nieodwracalne szkody w mózgu. Wyobraź sobie, że zapominasz imiona swoich bliskich, własną historię, a nawet to, kim jesteś. Taka jest powaga tego, co nadchodzi. Czy widzisz wzór? W ostatnich latach widzieliśmy, jak pandemie i kryzysy zdrowotne mogą wywoływać panikę i uzależnienie od szybkich rozwiązań. Teraz Bóg ostrzega nas, że nadchodzące wydarzenie zostanie wykorzystane, by zmusić miliony do uzależnienia od jednego leku, ale ten lek, zamiast leczyć, będzie miał duchowo niszczący wpływ. To będzie starannie zaplanowana pułapka, mająca na celu odciągnięcie ludzi od Boga. Ta manipulacja nie będzie tylko fizyczna. Siły stojące za tą inicjatywą mają cel duchowy, zerwać więź między tobą a Duchem Świętym. Pastor Józef zobaczył zagubione twarze, ludzi błąkających się bez celu, niezdolnych do modlitwy, czytania Biblii ani pamiętania nauk Jezusa. To było tak, jakby ich umysły zostały wymazane, uniemożliwiając im rozpoznanie prawdy. Może myślisz, to przesada. Czy coś takiego naprawdę może się wydarzyć? Ale Bóg nie daje nam wizji na próżno. Ostrzega nas, ponieważ chce, abyśmy byli czujni. Chce, abyśmy wiedzieli, że wróg nie działa w sposób hałaśliwy. Działa w ciszy, subtelnie, siejąc nasiona oszustwa, które wydają się nieszkodliwe, ale są śmiertelne. Jeśli myślisz, że to tylko teoria, rozejrzyj się. W ostatnich latach technologia i nauka medyczna poczyniły imponujące postępy, ale przyniosły także nowe sposoby kontroli i manipulacji. Produkty z symbolami, wiadomościami podprogowymi i nieznanymi składnikami są już używane do wpływania na nasze myśli. To, co Bóg objawił, to fakt, że ten proces się nasila, a kolejny atak będzie jeszcze bardziej subtelny i niszczycielski. Teraz wyobraź sobie wpływ tego na twoje życie i życie twojej rodziny. Wyobraź sobie ojca rodziny, który stopniowo zaczyna zapominać historie, które opowiadał swoim dzieciom, obietnice, które złożył swojej żonie, a nawet imiona swoich bliskich. Pomyśl o matce, klęczącej na modlitwie, która nagle nie może sobie przypomnieć słów, które zawsze płynęły tak naturalnie. To właśnie tego rodzaju utratę mamy przed sobą, nie tylko pamięci, ale także duchowego połączenia naszej tożsamości w Chrystusie.
Bóg objawił, że kluczem do oporu jest przygotowanie, czujność i silna wiara. Nie możemy bezkrytycznie przyjmować wszystkiego, co nam oferują. Musimy badać, rozróżniać i pytać, czy to pochodzi od Boga, czy jest to pułapka wroga? Bo jak Bóg przypomniał nam przez pastora Józefa, największe niebezpieczeństwo nie tkwi w tym, co widzimy, ale w tym, co jest ukryte, co wydaje się niewinne, ale niesie mroczny cel. To przesłanie nie jest tylko ostrzeżeniem, to wezwanie do działania. Jako chrześcijanie mamy obowiązek chronić nasze rodziny i społeczności. To oznacza modlitwę, czujność i codzienne poszukiwanie duchowego rozeznania. Nie możemy godzić się na to, co świat przedstawia jako łatwe rozwiązanie. Jezus ostrzegł nas w Ewangelii Mateusza 26, 41, czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. To właśnie tę słabość wróg próbuje wykorzystać. Na koniec pamiętaj, co jest stawką. Nie chodzi tylko o twoje zdrowie, ale o twoją duszę. Wróg wie, że jeśli zdobędzie kontrolę nad umysłem, może zniszczyć więź między tobą a Bogiem. Ale dzięki łasce Bożej wiemy też, że Pan ma wszystko pod kontrolą. Już dał nam duchową zbroję, by przeciwstawiać się złu. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów ją założyć? Teraz, gdy wiesz, jak poważny jest ten problem, pytanie, które pozostaje, brzmi, czy jesteś duchowo przygotowany? Gdyby ten produkt był dostępny dzisiaj, gdyby ta substancja była uwalniana już teraz, czy wiedziałbyś, jak rozpoznać i oprzeć się temu zagrożeniu? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak dzieci Boże mogą pozostać niezłomne w obliczu tak wielu pokus, pułapek i niebezpieczeństw? Bóg, w swojej nieskończonej dobroci, jasno dał do zrozumienia, że nigdy nie opuści tych, którzy naprawdę należą do Niego. Wizja objawiona pastorowi Józefowi przyniosła także potężne przesłanie nadziei: dzieci Boże nie zostaną skrzywdzone. Ta obietnica została powtórzona trzykrotnie w jego wizji, jakby Pan chciał, by ta prawda głęboko wryła się w nasze serca. Ale co to znaczy być dzieckiem Bożym? Czy wystarczy chodzić do kościoła w niedzielę, od czasu do czasu czytać Biblię lub po prostu identyfikować się jako chrześcijanin? Odpowiedź jest głębsza. Bóg wzywa nas do życia w prawdziwej wspólnocie z Nim. W wizji zostało objawione, że w czasach ostatecznych nastąpi rozdzielenie między tymi, którzy jedynie noszą imię Chrystusa, a tymi, którzy naprawdę dla Niego żyją. Pastor Józef wyraźnie usłyszał w swoim sercu pytanie, czy jesteś moim dzieckiem, czy tylko udajesz, że nim jesteś? To pytanie, nad którym każdy z nas musi się zastanowić. Bycie dzieckiem Bożym oznacza całkowite poddanie się Jego woli, dążenie do świętości, szczere pokutowanie za grzechy i codzienne życie w komunii z Duchem Świętym. To wezwanie do głębokiej relacji, a nie powierzchownej praktyki religijnej. Bóg pragnie, aby Jego dzieci wiedziały, że dostępna jest ochrona dla tych, którzy szukają schronienia w Nim. Wizja zawierała fragment, który wielu z nas zna, ale nie zawsze stosuje w swoim życiu, Marek godzina 16:18, który mówi, choćby wypili truciznę, nie zaszkodzi imienia.
To nie tylko fizyczna obietnica, ale zapewnienie, że nawet jeśli zostaniemy wystawieni na pułapki wroga, Bóg będzie naszym tarczą. Możesz teraz pytać, jak mogę mieć pewność, że jestem dzieckiem Bożym? Co muszę zrobić, aby być chronionym? Odpowiedź zaczyna się od szczerej pokuty. Żałuj za swoje grzechy. Uznaj, że bez Boga jesteś bezbronny i zaproś Ducha Świętego do swojego serca. Kiedy podejmiesz tę decyzję, dzieje się coś potężnego, przestajesz być jedynie obserwatorem wiary, a stajesz się częścią Bożej rodziny. Bóg nie daje nam tego ostrzeżenia, aby nas przestraszyć, ale aby nas przygotować. To wezwanie do wzmocnienia naszej wiary i życia z rozeznaniem. Wielu może usłyszeć to przesłanie i pomyśleć, jestem już chrześcijaninem, więc jestem bezpieczny. Ale wizja była jasna, nie wszyscy, którzy mówią o Panie, Panie, wejdą do Królestwa Niebieskiego. Potrzeba czegoś więcej niż słów, potrzeba przemienionego serca. Czy czujesz głęboko w swojej duszy, że jesteś gotów stawić czoła temu, co nadchodzi? Czy może jest coś, co wymaga poprawy w twojej relacji z Bogiem? Być może nadszedł czas, aby zatrzymać się i zapytać, Panie, czy naprawdę żyję jako Twoje dziecko, czy tylko na pokaz? Nie ma wstydu w uznaniu, że potrzebujesz więcej Boga. On jest gotów przyjąć cię z otwartymi ramionami. Co więcej, Bóg pokazał nam, że ci, którzy kroczą z Nim, zostaną uzdolnieni do rozpoznania niebezpieczeństw. W wizji pastor Józef widział zwykłych ludzi, ale duchowo czujnych, którzy potrafili zidentyfikować złowrogi produkt i odmówić jego użycia. Byli chronieni, ponieważ nieustannie się modlili, szukając wskazówek od Pana. Ci ludzie nie byli wyjątkowi sami w sobie, byli zwykłymi ludźmi, ale z sercami oddanymi Bogu. Ta duchowa ochrona jest naszą kotwicą. Wizja była jasna, dzieci Boże nie zostaną zwiedzione. Ale aby tak było, musimy być z Nim związani. Nie możemy być letni. Nie możemy być częściowo zaangażowani. To moment, aby zdecydować, czy chcesz żyć życiem prawdziwego oddania. Duch Święty jest naszym przewodnikiem. On daje nam zdolność rozróżniania między tym, co pochodzi od Pana, a tym, co jest pułapką wroga. Ale aby usłyszeć Jego głos, musimy zrobić miejsce dla Niego w naszym życiu. Jak wygląda Twoje życie modlitewne? Jak wygląda Twoja lektura Słowa Bożego? Jeśli widzisz, że te obszary są osłabione, Bóg daje Ci teraz szansę, aby je Mówi, wróć do mnie. Pozwól mi być Twoją twierdzą. I pamiętaj, nie jesteśmy sami w tej walce. Jako ciało Chrystusa jesteśmy wezwani do wspierania siebie nawzajem. Dlatego tak ważne jest, aby dzielić się tym przesłaniem z innymi. Twoja wiara może zainspirować kogoś do szukania Boga. Twoje posłuszeństwo może zmienić życie kogoś, kto jest zagubiony.
Nie zachowuj tego dla siebie. Bądź światłem pośród ciemności. Jeśli dzisiaj byłby ten dzień, w którym ten złowrogi produkt trafiłby do aptek, czy byłbyś duchowo przygotowany, aby mu się oprzeć? Gdyby ta substancja już była w powietrzu, czy byłbyś gotowy stawić czoła konsekwencjom? To trudne pytania, ale konieczne. Bóg chce, abyśmy byli gotowi, abyśmy nie zostali zaskoczeni. Chce, abyśmy żyli jako prawdziwe dzieci, pewni, że z Nim u naszego boku nic nas nie zachwieje. Teraz twoja kolej, aby odpowiedzieć na wezwanie. Wybór należy do ciebie, żyć życiem powierzchownym czy zanurzyć się głęboko w Bożej obecności. Pamiętaj, dzieci Boże nie zostaną skrzywdzone, ale trzeba być prawdziwym dzieckiem. To obietnica, która daje nam nadzieję i odwagę, aby stawić czoła temu, co nadchodzi. W obliczu wszystkiego, co zostało objawione, jedno pytanie odbija się echem w naszych sercach: jak możemy się chronić? Bóg, w swojej miłosierdziu, nigdy nie ostrzega nas przed niebezpieczeństwami, nie oferując jednocześnie wyjścia. Pan jasno pokazał, że istnieje droga, aby pozostać niewzruszonym, sposób, by unikać pułapek wroga i zapewnić, że nasza wiara i umysł będą zachowane. Pierwszym krokiem jest szczera pokuta. Nie możemy stawić czoła siłom duchowym bez oczyszczonego serca. Żałuj za swoje grzechy. Uznaj swoje winy przed Bogiem i proś o przebaczenie. W Dziejach Apostolskich godzina 3:19 jesteśmy pouczeni, upamiętajcie się więc i nawróćcie, aby wasze grzechy zostały zgładzone. Pokuta otwiera drzwi, przez które Bóg może działać w naszym życiu. Bez niej pozostajemy bezbronni, uwięzieni we własnych błędach. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą pokuty? To nie jest jedynie symboliczny akt, to deklaracja, że jesteś gotów odwrócić się od wszystkiego, co oddziela cię od Boga. Kiedy pokutujesz, zapraszasz obecność Ducha Świętego, aby zamieszkał w tobie i umocnił twoją wiarę. To głęboka przemiana, której nie można lekceważyć. Drugim krokiem jest budowanie aktywnej relacji z Bogiem. Relacje nie powstają poprzez sporadyczne spotkania. Wymagają poświęcenia, czasu i wysiłku. Módl się codziennie. Rozmawiaj z Bogiem tak, jak z bliskim przyjacielem. Powiedz Mu, co jest w twoim sercu, swoje wątpliwości, lęki i wdzięczność. Modlitwa jest potężną bronią przeciwko podstępom wroga. W liście Jakuba godzina 5:16 czytamy, modlitwa sprawiedliwego może odnieść wielki skutek. Oprócz modlitwy kluczowe jest studiowanie Słowa Bożego. Nie tylko czytaj Biblię, ale rozmyślaj nad nią. Pozwól, aby Pismo Święte kształtowało twoje myśli i zachowania. Kiedy znasz prawdę, kłamstwa wroga stają się łatwiejsze do rozpoznania. Jezus nauczał nas w Mateusza 4:4, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Studium Pisma to duchowy pokarm, który nas podtrzymuje.
Kolejnym kluczowym punktem jest przyjęcie Ducha Świętego. On jest naszym przewodnikiem, doradcą i ochroną. Bez Niego stawiamy czoła burzom życia w oparciu o własne siły, które są niewystarczające. Proś Ducha Świętego, aby zamieszkał w tobie i dał ci rozeznanie, by odróżnić to, co pochodzi od Boga, od tego, co jest pułapką wroga. W Jana godzina 14:26 Jezus obiecał: lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Bóg wzywa nas również do ćwiczenia rozeznania we wszystkim, co robimy. Nie przyjmuj bezkrytycznie wszystkiego, co świat przedstawia jako dobre lub konieczne. Badaj, pytaj i szukaj Bożego prowadzenia przed podejmowaniem ważnych decyzji. Często duchowe pułapki są zamaskowane jako coś korzystnego. W 1 Jana 4:1 zostaliśmy ostrzeżeni, umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga. Rozeznanie jest tarczą przeciwko podstępom wroga. Ponadto Bóg przypomina nam o znaczeniu życia we wspólnocie. Nie jesteśmy sami w tej podróży. Znajdź Kościół, który głosi prawdę i w którym możesz duchowo wzrastać. Otaczaj się ludźmi, którzy dzielą tę samą wiarę i którzy mogą modlić się z tobą i za ciebie. Wróg lubi atakować, gdy jesteśmy odizolowani, ale wspólnota z innymi chrześcijanami wzmacnia nas. W Księdze Koheleta 4, 9-10 czytamy: lepiej jest dwóm niż jednemu, bo mają dobrą zapłatę za swój trud. Jeśli jeden upadnie, drugi go podniesie. Ważnym elementem przygotowania jest także przygotowanie tych, którzy są wokół nas. Podziel się tym przesłaniem z rodziną, przyjaciółmi i społecznością. Bóg powołał nas, abyśmy byli światłem świata, a częścią tego powołania jest pomaganie innym w ochronie duchowej. Nie zatrzymuj dla siebie tego, co Bóg objawia. Jak przypomina nam Mateusz 5, 14-16, nie możemy ukrywać naszego światła pod korcem, musi ono oświetlać wszystkich wokół. Może teraz zastanawiasz się, ale jak mogę być pewien, że naprawdę jestem chroniony? Odpowiedź leży w twojej wierze i posłuszeństwie. Jeśli żyjesz w komunii z Bogiem, szukasz Ducha Świętego i trwasz w modlitwie oraz w Słowie, możesz być pewien, że Pan jest twoją twierdzą. Psalm 91, 1-2 zapewnia nas, kto mieszka pod osłoną Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego przebywa, mówi do Pana, ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. I wreszcie, nie bój się. Wróg używa strachu jako narzędzia, by osłabić naszą wiarę. Ale Słowo Boże wielokrotnie przypomina nam, że On jest z nami. W Izajasza 41, 10 Bóg mówi, nie lękaj się, bo jestem z tobą, nie trwóż się, bo jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię i wspomogę, i podtrzymam cię swoją prawicą sprawiedliwości. Bóg już dał nam wszystkie narzędzia, których potrzebujemy, aby się opierać. Teraz od nas zależy, czy je wykorzystamy.
Nadszedł czas działania. To jest dzień, aby pokutować, szukać Boga i wzmacniać swoją wiarę. Pamiętaj, obietnice Boże są dla Jego dzieci, ale musisz być gotowy, aby je przyjąć. Uczyń modlitwę, studiowanie słowa i komunię z Duchem Świętym priorytetem w swoim życiu. Duchowa bitwa, którą toczymy, jest realna, ale zwycięstwo zostało już zapewnione w Chrystusie Jezusie. Powstań dziś z pewnością i ogłoś, jestem dzieckiem Bożym i z Nim u mego boku nic mnie nie zachwieje. Możesz się zastanawiać, dlaczego to przesłanie jest tak pilne? Odpowiedź jest jasna, żyjemy w czasach przygotowania do tego, co zostało przepowiedziane w Piśmie Świętym. Bóg pokazał nam, że duch Antychrysta już działa na świecie, a jego narzędzia nie są wyłącznie widzialne. Używa subtelnych metod, takich jak produkt i substancja objawione w wizji, aby manipulować, kontrolować i osłabiać duchowo dzieci Boże. Antychryst nie pojawi się od razu w sposób jawny. Nie będzie ogłoszony z fanfarami, lecz w sposób subtelny. W dwóch liście do Tesaloniczan 2, 9-10 jest opisany jako ktoś, którego przyjście będzie związane z wszelkiego rodzaju zwodniczymi działaniami, przeznaczonymi dla tych, którzy giną, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, która mogłaby ich zbawić. To jest istota niebezpieczeństwa, iluzja, że wszystko jest w porządku, podczas gdy wokół nas budowana jest niewidzialna sieć kontroli. Wizja od Boga ostrzega nas przed kluczowym faktem, zależnością, która zostanie stworzona. Wyobraź sobie świat, w którym ludzie, osłabieni mentalnie i duchowo, nie są w stanie rozróżnić dobra od zła. Utrata pamięci i rozeznania sprawi, że wielu bezkrytycznie zaakceptuje to, co zaoferuje im system. Będzie to zaproszenie do całkowitej dominacji Antychrysta, który pragnie nie tylko kontrolować umysł, ale także zniewolić duszę. Możesz pomyśleć, że to coś odległego lub mało prawdopodobnego. Ale Bóg mówi nam, że znaki już są obecne. To nie tylko kwestia technologii czy postępu naukowego, to kwestia duchowa. Szatan inwestuje ogromne wysiłki w strategie, które maskują zagrożenie pod pozorami wygody, bezpieczeństwa i postępu. Pamiętaj, stawką jest twoja dusza. Wróg nie chce jedynie zaszkodzić twojemu zdrowiu ani odebrać ci spokoju. On chce zniszczyć twoją relację z Bogiem, wymazać twoją tożsamość w Chrystusie i uniemożliwić ci życie według Bożych obietnic. On chce, abyś zapomniał, kim jesteś, nie tylko jako osoba, ale jako dziecko Boże. Dlatego pokuta i rozeznanie są tak kluczowe. W Apokalipsie 3:3 jesteśmy napomniani, przeto pamiętaj, jak wziąłeś i usłyszałeś, strzeż tego i nawróć się. A jeśli nie będziesz czuwał, przyjdę jak złodziej, a nie będziesz wiedział, o której godzinie przyjdę do ciebie. Czujność duchowa jest dziś priorytetem dla każdego chrześcijanina. I oto dobra nowina, zwycięstwo już zostało odniesione. Choć wróg działa, Bóg nigdy nie zostawił nas bezbronnych. Dał nam potężne duchowe narzędzia, aby przeciwstawić się podstępom diabła.
W liście do Efezjan 6, 11-12 jesteśmy wezwani, aby przywdziać pełną zbroję Bożą, ponieważ nasza walka nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko mocom i zwierzchnościom tego świata ciemności. Bóg wyposaża nas, abyśmy byli zwycięzcami, ale musimy zrobić swoją część. Teraz jest czas działania. Nie możemy już dłużej zwlekać. Jako chrześcijanie mamy odpowiedzialność nie tylko za ochronę siebie, ale także za ostrzeganie innych przed niebezpieczeństwami. To przesłanie nie jest tylko dla ciebie. Jest dla twojej rodziny, twoich przyjaciół, twojego kościoła. Jest dla wszystkich, którzy potrzebują poznać prawdę, zanim będzie za późno. Mówiąc o za późno, Bóg nakłania mnie, abym zadał ci pytanie, gdyby dziś był dzień, w którym ten złowrogi plan stałby się widoczny, czy byłbyś przygotowany? To pytanie, na które wszyscy musimy odpowiedzieć szczerze. Może jeszcze nie czujesz się całkowicie gotowy. Może są obszary w twoim życiu, które wymagają większego oddania Bogu. Dobra wiadomość jest taka, że jeszcze jest czas. Bóg czeka na ciebie, gotów dać ci siłę, odwagę i rozeznanie. Pamiętaj także, że twoje działania mogą teraz uratować życie innych. Podziel się tym przesłaniem. Nie bój się mówić prawdy. Wielu może nie chcieć słuchać, ale inni otworzą oczy. A dla tych, którzy odrzucają to przesłanie, módl się. Bóg może dotrzeć nawet do najbardziej zatwardziałych serc, ale wzywa nas także, abyśmy byli Jego narzędziami. Na koniec nie możemy zapomnieć o modlitwie. To nasza bezpośrednia łączność z Bogiem i sposób, w jaki wzmacniamy się na trudne czasy. Módl się o rozeznanie, módl się o ochronę i przede wszystkim módl się o serce zgodne z wolą Bożą. Kiedy jesteśmy w harmonii z Panem, nic nie może nas zachwiać. Jak mówi Izajasz 54, 17, żadna broń ukuta przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. To jest obietnica, którą mamy jako dzieci Boże. Chcę teraz, abyś coś sobie wyobraził. Pomyśl o wpływie, jaki twoje życie może mieć, jeśli zdecydujesz się żyć jako prawdziwe dziecko Boże. Pomyśl o różnicy, jaką twoja wiara może uczynić w świecie, w twojej rodzinie i społeczności. To nie przypadek, że słyszysz to przesłanie. Bóg ma dla ciebie cel. Chce, abyś był światłem w ciemności, latarnią, która prowadzi innych do zbawienia. Nie pozwól, aby strach cię sparaliżował. Użyj go jako paliwa, aby szukać więcej Boga, aby wzmacniać się w Jego obecności. On powołał nas, abyśmy byli zwycięzcami, abyśmy pozostali niewzruszeni i abyśmy głosili Jego prawdę. Pamiętaj, z Bogiem u naszego boku nie ma planu złego, który mógłby się powieść. Nie ma kłamstwa, które mogłoby przetrwać. On jest naszą siłą i naszą twierdzą. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz zdecydować, jak odpowiesz na to wezwanie. Bóg już dał ostrzeżenie. Wybór należy do ciebie.
Odpowiedz z wiarą, odwagą i pełnym zaufaniem w obietnicę, że dzieci Boże nie zostaną skrzywdzone. Dotarliśmy do końca tego przesłania, ale jego wpływ dopiero się zaczyna. Dziś przekazaliśmy bezpośrednie ostrzeżenie od Boga, potężną wizję daną pastorowi Józefowi, aby przygotować nas na czasy duchowych wyzwań. Mówiliśmy o niebezpiecznym produkcie farmaceutycznym, niewidzialnej substancji w powietrzu oraz o subtelnych atakach wroga, które mają osłabić naszą wiarę. Ale zobaczyliśmy też coś większego, obietnicę Boga, że Jego dzieci nie zostaną skrzywdzone. To przesłanie nie może zostać zapomniane. Jest to boskie zaproszenie, abyś pogłębił swoją wiarę i podjął konkretne działania już teraz. Jeśli jest coś, czego możemy się nauczyć z tego, co zostało objawione, to to, że Bóg nigdy nas nie opuszcza. Wzywa nas jednak, abyśmy byli czujni, trwali w modlitwie i całkowicie Mu zaufali. Ty, jako dziecko Boże, masz gwarantowaną pozycję zwycięzcy w Chrystusie. Jednak konieczne jest, abyś duchowo się podniósł i stawił czoła podstępom wroga. Zanim zakończymy, chcę pomodlić się z Tobą. Gdziekolwiek jesteś teraz, zatrzymaj się na chwilę i otwórz swoje serce. Zamknij oczy, pochyl głowę i módl się ze mną. Wszechmogący Boże, stajemy w Twojej obecności z otwartymi i pokornymi sercami. Dziękujemy Ci za Twoje ostrzeżenie, za przygotowanie nas i za umocnienie, abyśmy mogli oprzeć się pułapkom wroga. Wylej swojego Ducha Świętego na każdą osobę, która usłyszała to przesłanie. Napełnij nas mądrością, rozeznaniem i odwagą. Wzmocnij naszą wiarę i naszą więź z Tobą, Panie, abyśmy mogli być światłem w świecie i przykładem chrześcijańskiego życia. Chroń nasze rodziny, nasze domy i nasze społeczności. W imieniu Jezusa Chrystusa modlimy się i dziękujemy Ci. Amen. Teraz, gdy usłyszałeś to przesłanie, czas działać. Nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do dzielenia się prawdą i pomagania innym w duchowym przygotowaniu. Dlatego proszę, abyś polubił ten film, zasubskrybował kanał i włączył powiadomienia. Te działania to nie tylko gest wsparcia, pomagają dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób, dotknąć ich serc i ratować dusze. Dodatkowo udostępnij ten film swoim przyjaciołom, rodzinie i w swoich grupach. Nie wiemy, kto dziś potrzebuje usłyszeć to słowo, a Bóg może użyć ciebie jako narzędzia, aby przynieść nadzieję komuś, kto jest zagubiony lub zniechęcony. Napisz w komentarzach, jak to przesłanie dotknęło twojego serca, a jeśli masz prośbę o modlitwę, zostaw ją tutaj. Chcemy modlić się razem z Tobą i za Ciebie.
Na koniec pamiętaj, z Bogiem u swojego boku nie masz się czego obawiać. Bez względu na to, jak wielkie jest wyzwanie lub jak silny jest atak wroga, jesteś powołany, aby być dzieckiem światłości. Przywdziej zbroję Bożą, trwaj mocno w wierze i żyj z pewnością, że zwycięstwo zostało już zdobyte przez Jezusa Chrystusa. Spotkajmy się ponownie w następnym filmie z kolejnym słowem inspirowanym przez Boga, aby budować Twoje życie. Do tego czasu zostań z Bogiem i pamiętaj, jesteś chroniony, kochany i powołany, aby żyć jako Jego dziecko.